Cześć, tutaj Gleba. Dzisiaj pokażę wam gameplaya z gry Brave Dwarves 2, czyli Krasnale. Tak na polski przełożyli, nie wiem, czy to znaczy naprawdę Krasnale. No ale tak mam napisane na pudełku. Na kopercie bardziej. No dobra, zaczniemy od opcji. Głośność muzyki i dźwięku mam wyciszone, <clears throat> ponieważ kiedy nagrywałem, było za głośno. Poziom detali mam wysoki, można niski, średni, no ale na taką grę nawet ja mogę wysoki mieć. Opcje rodzicielskie to jest takie coś, że kiedy gra małe dziecko, to można wyłączyć straszne dźwięki albo trupy w klatkach. Pada można włączyć lub wyłączyć. Jak ktoś ma, to polecam. Sterowanie wiadomo. I jeszcze można tego udostępnić wynik w internecie w razie czego. Ale ja jeszcze nie udostępniłem i nikt nie udostępnił. Znaczy to na stronie chyba tam można udostępnić. No i dobra, mamy kilka poziomów. Wszystkie są zamknięte oprócz pierwszego. Krasnala wolę z toporem, bo łatwiej się nim gra. Czarodziej po prostu strzela tylko przed siebie i zabija tylko to, co przed sobą ma. Więc nie warto. Dobra. I tak zbieramy sobie pieniądze. Zabijamy żaby, węże, nietoperze czasem. I szerszenie. Chodź tu. Ukryte mamy. Znaczy, ukryte. Nie wiem, o co z tym chodzi, bo skoro są strzałki, że można na to wejść, to bez sensu. Po co to ukrywać? No ale dobra, już twórcy pewnie wiedzieli. Idziemy dalej. Te duchy właśnie, oczy mi się pojawiły i to są duchy. One nam nie zabierają HP, tylko pieniądze. O właśnie. Latające złodzieje. Fiolki z życiem są chyba na każdym poziomie.
Chodzi o to, że w każdym pomieszczeniu, czy tam w każdej uliczce, nieważne. Po prostu wszędzie, gdzie wejdziemy, tam będą fiolki z życiem. Chyba. Może tam jedno pomieszczenie, gdzie nic nie ma, to się znajdzie, ale tak prawie wszędzie jest. Zaraz jeszcze będzie sklep, w którym można kupić między innymi broń. Lecz ta broń ze sklepu ma ograniczenie amunicji. Czyli na przykład kupujemy jakieś wybuchające beczki, to mamy kilka tam wybuchających beczek. Nie jest na stałe tak jak topór czy magia, jeżeli gramy czarodziejem. Jeszcze są tam różne dodatki, to zaraz dojdziemy. Gra dosyć stara, 2D, ale jeżeli ktoś lubi grać w taką naprawdę klasykę już, starą, czasem się chce powrócić do tych starych gier, a niektórzy po prostu lubią 2D, to naprawdę polecam. I tu mamy taki sklep, on na razie jest zamknięty. Chwilkę poczekamy i się sam otworzy. I co, wejdziemy do sklepu i wejdziemy i znowu będziemy wchodzić tak w kółko. Będą nam się zmieniały przedmioty w sklepie. Tak, ja na początek radzę kupić mapę. I jeszcze kompas, ale to bym musiał wchodzić i wychodzić. Po prostu mapa, jak widzimy na dole pojawiły nam się szare pomieszczenia. To są pomieszczenia, w których jeszcze nie byliśmy i mamy tam dotrzeć. A przynajmniej możemy. A kompas pokazuje nam klucze, które są bardzo potrzebne, aby przejść poziom. Wtedy na początku, gdzie zaczęliśmy grę, możemy otworzyć bramę, która tam stała. Kupię jeszcze broń jakąś, na to mnie nie stać. Mosiężny przyjaciel. I pokażę coś dla hazardzistów. Proszę bardzo. I wygram może tym razem. Nie, nic nie wygram. Albo ja mam pecha dzisiaj, albo po prostu to się tak rzadko wygrywa. No więc zmieniamy broń Z.
I puszczamy tym samym, co bijemy. Taki chodzi sobie żołnierzyk czy coś. W zależności co kupimy. I wtedy zabija wrogów. Oczywiście oprócz duchów. Ten worek jest czasem bardzo niebezpieczny, bo z niego właśnie wylatują nietoperze. Akurat w tym były pieniądze, ale nie w każdym tak jest. No, to myślę, że to by było na tyle. Ja wam polecam tą grę. Fajna jest. Stara, bo stara, ale fajna. Grafika 2D, ale no wiadomo, w tamtych czasach tak było. Nie każdy miał dobry komputer. Zresztą teraz też nie każdy ma, choćby przykładem jest mój. Ale daję radę. A gram na razie w gry przez internet, na przykład Counter Strike. Bo lubię rywalizować z ludźmi. No więc polecam grę. Mam nadzieję, że kiedyś sobie w to zagracie. Niedługo nagram coś z moim kolegą z klasy. Wrzucę filmik i będziecie mogli obejrzeć. Dobra, narka.